Cześć wszystkim, dzisiaj na temat zarobków piłkarza, dokładnie dwóch piłkarzy, Roberta Lewandowskiego i Krzysztofa Piątka. Kto zarabia więcej, kto będzie bogatszy na koniec kariery. No i tak naprawdę perspektywy dla tych piłkarzy, tak? Kto z tych piłkarzy na koniec kariery będzie bogatszy, nie tylko o doświadczenie piłkarskie, ale też o biznesy. No myślę, że bardzo ciekawe podsumowanie. Przedstawia nawet stawki tutaj, ile tutaj Piątek na przykład zarabia na godzinę, na minutę. O tym wszystkim w dalszej części tego filmu. Na samym początku, jeśli mnie jeszcze nie subskrybujesz, to zostaw suba, zostaw też łapkę do góry pod tym filmikiem, kliknij w dzwon, a dostaniesz powiadomienie, kiedy wrzucę nowy filmik. No właśnie, na początku taka garść suchych faktów tak naprawdę, ale to tym się jakby nie sugerujcie, do samego końca pozostańcie. No właśnie, Krzysztof Piątek jak na razie w Milanie zarabia 2 miliony euro rocznie, chociaż pewnie do tego dochodzą też jeszcze dodatki, tak, premie, nagrody. Jest to pewnie kwota około 2,5 miliona euro, czyli około 10 milionów złotych. Bardzo duże zarobki, jeśli chodzi o warunki polskie. Natomiast jeśli chodzi o tutaj Roberta Lewandowskiego, to on zarabia 15 milionów euro praktycznie podstawy, tak? Natomiast no, tam pewnie też dochodzą dodatki i prowizje, to jest kwota pewnie około 80 do 90 milionów złotych. Tyle może Robert Lewandowski zarobić w Bayernie Monachium. No właśnie, ile Krzysztof Piątek tutaj zarabia, gdybyśmy przeliczyli na zwykłego człowieka, a więc zarobki Krzysztofa Piątka, tak, to jest dokładnie 1,8 miliona euro, tak jak powiedziałem, tej podstawy, no to około 2 milionów euro rocznie, to jest 150 tysięcy euro miesięcznie. Na tydzień zarabia 35 tysięcy euro, dziennie zarabia 4,9 tysiące euro, na godzinę zarabia 205 euro, natomiast na minutę zarabia 3,4 euro. Wyobrażacie sobie na minutę zarabiać ponad tam, no to jest o ile około po prostu 16 zł pewnie, czy 15 zł na minutę, to zarabia tyle, co praktycznie zwykły człowiek, zwykły Kowalski w pracy na godzinę, tak? Stawka tam około 15 zł. Także bardzo dobre pieniądze. No, wiadomo, jak na razie po prostu Robert Lewandowski jest bogatszy od Krzysztofa Piątka, ale czy rzeczywiście cały czas tak będzie? No, Krzysztof Piątek, jeżeli będzie patrzył tylko na aspekty finansowe, to na pewno we Włoszech nie zostanie najbogatszym zawodnikiem. Warto tutaj wspomnieć o Sterlingu, a więc zawodniku pomocniku Manchesteru City, który do 25 roku życia zarobi 500 milionów złotych w Manchesterze City. Taki podpisał kontrakt, tak? 500 milionów złotych do 25 roku życia, tak? To jest w ogóle po prostu kosmos, a wychowywała go mama, tak? Piłkarz z Jamajki, samotnie go wychowywała, także no to widać po prostu swoją pasją i ciężką pracą, jak można daleko zajść. Natomiast rzeczywiście, jeżeli Piątek na przykład zmieniłby tutaj Serię A na Ligę Angielską, to mógłby liczyć na podwyżkę, na zdecydowanie lepsze zarobki. Na Milan raczej mało prawdopodobne, żeby zapłacił mu tutaj kosmiczne pieniądze, tak? Jak na razie w Milanie najwyższy kontrakt tutaj, czy jeden z najwyższych ma właśnie Donnarumma, natomiast i tak to są po prostu niskie kontrakty w stosunku do innych lig.
Robert Lewandowski ma o tyle dobrą sytuację, że on praktycznie występuje w Bayernie od lat. Teraz też będzie praktycznie podpisywał nowy kontrakt, gdzie przedłuży ten kontrakt do 2023 roku, gdzie pewnie bez względu na jego stan zdrowia będzie zarabiał bardzo dobre pieniądze. Muszę powiedzieć, że pamiętam taką wypowiedź Cezarego Kucharskiego, a więc byłego menadżera piłkarskiego Roberta Lewandowskiego, który powiedział, że Robert Lewandowski będzie pierwszym zawodnikiem z Polski, pierwszym polskim piłkarzem, który zarobi czy przekroczy barierę 500 milionów złotych. No i to rzeczywiście jest prawda, ponieważ Robert Lewandowski na ten moment, kiedy to nagrywam, ma majątek w wysokości około 352 milionów złotych, no ale wiadomo, że praktycznie z każdym miesiącem ten majątek wzrasta, czy jest to kwota około 400 milionów złotych. Na pewno Krzysztof Piątek nie może się po prostu tutaj pochwalić aż takimi zarobkami, bo rzeczywiście to wyższe w półkę Piątek wskoczył praktycznie od stycznia 2019 roku, od momentu, kiedy został zawodnikiem Milanu, wcześniej był w Genui. W Genui chyba miał kontrakt w wysokości 300-400 tysięcy euro rocznie, czyli około miliona złotych, tak, 1 200 000, czyli praktycznie przejście z Genui do Milanu to był wzrost no ośmiokrotnie, no dziesięciokrotnie, tak przyjmijmy po prostu, plus minus, był to wzrost praktycznie ośmio-dziesięciokrotnie, jeśli chodzi o zarobki. Natomiast gdyby na przykład Krzysztof Piątek po tej przygodzie z Milanem poszedł rzeczywiście do Ligi Angielskiej i tam występował przez wiele lat, mógłby prześcignąć tutaj w finansach Roberta Lewandowskiego. Tylko też trzeba pamiętać o tym, że Robert Lewandowski oprócz tego, że jest po prostu piłkarzem, to jest dzisiaj bardziej biznesmenem, tak? Tak samo jak na przykład Piqué czy tutaj Ramos, tak, z Realu Madryt. To są tacy piłkarze. Jeżeli ja na przykład słyszałem taką historię, Ramos jedzie samochodem sobie po Madrycie, patrzy na działki, tereny i mówi, o kurczę, ten teren po prostu mi się podoba i tam buduje jako deweloper po prostu mieszkania, no to o czym my tu mówimy? Po prostu to już są biznesmeni, tak? Piqué tak samo powiedział, że on nie musiałby nigdy praktycznie grać piłkę, bo tutaj wystarcza mu pieniędzy, no ale gra w piłkę po prostu, bo ją kocha. Także rzeczywiście dzisiaj Robert Lewandowski też ma mnóstwo praktycznie biznesów, tak? Warto wspomnieć, że inwestuje w serwisy internetowe, ma swój sklep Ergol, był też po prostu deweloperem, budował apartamenty w Warszawie, no i inwestuje właśnie w startupy. Cały praktycznie tutaj jest wydzielona tak naprawdę taka odnoga z finansów Roberta Lewandowskiego poświęcona inwestowaniu pieniędzy, tak? No ludzie, którzy po prostu tutaj zaufani tak naprawdę Roberta Lewandowskiego, czy wskazani, zarządzają tymi pieniędzmi, prowadzą różnego rodzaju biznesy, także no to jest praktycznie całe już przedsiębiorstwo, tak? I też tam jest agencja PR-owa i tak dalej, agencja reklamowa chyba też, także bardzo dużo tych po prostu działalności. Oprócz tego no trzeba pamiętać, że no według mnie to może być też takim kluczem do sukcesu i na tym może naprawdę potężne pieniądze zarobić Robert Lewandowski i Ania Lewandowska, no to są produkty ich, tak, które są sygnowane ich nazwiskiem, produkty tutaj tak dla sportowców, zdrowa żywność, może nie ekologiczna, ale taka dietetyczna właśnie. No i rzeczywiście tam pojawia się taki motyw, zresztą mówiła o tym Ania Lewandowska, że oni by chcieli po prostu, czy Robert chciałby po prostu pod koniec kariery przenieść się do Stanów Zjednoczonych. Czy tu mogłaby być sytuacja tego typu, że do 2023 roku Robert Lewandowski grałby w Monachium, później by poszedł na przykład na rok czy dwa do Stanów Zjednoczonych i tam w Stanach Zjednoczonych rzeczywiście mógłby wyjść ze swoją produktami, ze swoją linią produktów na Stany Zjednoczone na rynek. Występowałby w Stanach na przykład w Galaxy, tak, albo w innym klubie w Stanach Zjednoczonych, zyskałby popularność w mediach i tak dalej. No i to rzeczywiście wtedy mógłby być Robert Lewandowski według mnie miliarderem, tak? Mógłby zostać rzeczywiście miliarderem, no bo sprzedaż rzeczywiście z tymi produktami na rynek amerykański, no to naprawdę po prostu byłyby kosmiczne pieniądze. Nie udałoby się to pewnie Robertowi, gdyby na przykład sam wyszedł z tymi produktami, natomiast, no bo tych producentów w Stanach jest dużo, natomiast gdyby tam występował, to pisałyby o nim media praktycznie, tak, byłby osobą powszechnie znaną i na tym naprawdę mógłby zarobić potężne, potężne pieniądze, tak, to byłaby dla niego dźwignia, ta reklama byłaby właśnie tą dźwignią handlu, jak to się powszechnie mówi. Także według mnie Krzysztof Piątek będzie gonił jeszcze praktycznie tutaj Roberta Lewandowskiego. Oczywiście porównujemy to w kontekście napastników, tak, no bo my możemy porównywać na przykład Roberta Lewandowskiego do Gortata, który też bardzo dobrze zarabia, czy swego czasu jak występowała Agnieszka Radwańska, była zawsze w pierwszej piątce czy pierwszej dziesiątce najlepiej zarabiających sportowców. Czy na przykład dzisiaj, jeżeli byśmy zrobili zestawienie, to w pierwszej piątce tak jest Szczęsny, Krychowiak, to tacy zawodnicy są praktycznie, jeśli chodzi o pierwszą tutaj trójkę nawet, tak, najlepiej zarabiających piłkarzy, ale my tutaj porównujemy tak naprawdę Szczęsnego i Krzysztofa Piątka, więc dziewiątki, tak. No ale Piątek ma wszystko jeszcze przed nim. Zobaczymy tak naprawdę, jak jego kariera potoczy się. Gdyby poszedł na przykład do Manchesteru, tak, City czy do jakiegoś klubu angielskiego, chociaż na razie to jest po prostu odległa perspektywa, to rzeczywiście jego zarobki mogłyby bardzo, bardzo, ale to bardzo mocno wzrosnąć. No wyobraźcie sobie, Sterling już praktycznie przed 25 rokiem życia pół miliarda złotych, tak? No to naprawdę, to trzeba naprawdę mieć głowę, ale chłodną, żeby nie zwariować, tak? Jeszcze byłbym w stanie zrozumieć, że młody człowiek, tak, dwudziestoparoletni jest milionerem, ale pół miliarda praktycznie, tak? Czyli przed 30 na dobrą sprawę będzie pewnie miliarderem. No, kosmiczne pieniądze. No ale takie są dzisiaj praktycznie pieniądze w piłce nożnej, tak, piłce nożnej. Także daleko jeszcze tutaj pewnie jeśli chodzi o Piątka, tak, no bo gdyby przyjmować tutaj majątek Roberta Lewandowskiego, że ma 400 milionów złotych, a Krzysztof Piątek zarabia około 2 milionów euro, czyli około 8-10 milionów, no dajmy mu te 10 milionów złotych, bo jeszcze do tego dochodzą pewnie kontrakty reklamowe, no to i tak jest jego majątek praktycznie tutaj mniejszy, 40 razy mniejszy, tak, 40 razy mniejszy, co nie oznacza, że nie może być po prostu w przyszłości on większy, tak?
Napiszcie w komentarzach, co na ten temat sądzicie, czy rzeczywiście takie duże dysproporcje są dobre w tej piłce nożnej, czy też nie. No ale trzeba pamiętać, tak, że no, piłkarze otrzymują takie zarobki nie za darmo, tak, to jest ciężka ich praca, wyrzeczenia, no i też skuteczność, jakość, tak, nikt nie dostaje pieniędzy praktycznie piłce za to, że podpiera ścianę, tylko naprawdę to jest ciężka charówka. To w którym miejscu dzisiaj jest Robert Lewandowski czy Krzysztof Piątek, to jest po prostu ich cała wcześniejsza praca przez wszystkie lata. To wszystko na dzisiaj. Dzięki za oglądanie, dzięki za słuchanie. Jeśli mnie jeszcze nie subskrybujesz, to zostaw suba, zostaw też łapkę do góry pod tym filmikiem. Kliknij w dzwona, dostaniesz powiadomienie, kiedy wrzucę nowy filmik. Pozdrawiam, trzymajcie się.